Mhm.
Hej, Edna, co u ciebie?
Mhm. Skibiboo.
Ach, widzę, budujecie nowy budynek? To dużo pracy i prosisz o Toma o pomoc?
Mm.
Tom, to będzie bardzo ciekawy projekt.
Mhm.
Ha!
Mhm.
Niesamowite! To wiertło!
Oh!
Mhm.
Dzięki temu wynalazkowi skończymy ten domek w mgnieniu oka.
Eh.
Lecimy do roboty!
Mhm. Papalou.
Dane, Billy, zobaczcie, co zbudował Tom!
Papalou?
Zobaczmy, co możemy z nim zrobić. Okej, zbierzmy teraz wszystkie materiały.
Yeah.
Oh, Inoni.
Papalou. <laughs>
Wow, jesteście błyskawiczni! Budynek prawie skończony. Co się stało, Dane?
Oh.
O nie, Tom, twoje wiertło chyba się zepsuło.
Ah.
Zrób coś, Tom.
Ah. Mhm.
Tylko nie to. Te wiertło zrobiło dziury w naszym nowym murze. Na drodze też są dziury. Tom, szybko, musisz je natychmiast powstrzymać. Świetnie, Tom. Nareszcie możemy je wyłączyć.
<laughs>
Ale niestety wciąż mamy te dziury w murze.
Hmm.
A jezdnie w naszym mieście wyglądają jak szwajcarski ser. Może wymyślisz coś jeszcze, Tom? Fajerwerki? Czyżbyś wzywał super ciężarówkę?
Hey.
Hej, super ciężarówko, Tom i ekipa budowlańców potrzebują twojej pomocy.
Huh.
Edna, pomożesz superciężarówce?
Mm-hmm. Hmm. Huh? Hmm.
Świetna robota, przyjaciele. Nasze drogi wyglądają super. Ale co zrobimy z tym podziurawionym murem?
To. Hmm.
Brawo, ekipo! Wygląda jak nowy!
What the?
Tom, superciężarówko, moje gratulacje!
Hey.
Hej, Tom!
Heyo.
Czy to na Prima Aprilis?
Yay! <laughs>
O, cześć, Billy!
Huh? Oh. Mm-hmm.
Yeah.
Edna zrobiła ci dzisiaj psikusa? Ciekawe, jak moglibyśmy się im odwdzięczyć.
O, a co tu mamy?
Hey. Uh-huh. Mm. Mm.
Ramię do rzucania ciastami? To będzie idealne! Dane i Edna ciężko pracują. Haha, weźmiemy ich z zaskoczenia. Strzał w dziesiątkę!
Oh. Huh?
Haha, teraz pora na Ednę.
Hmm.
Haha, ale zabawa! Ten żart był nie dość, że udany, to jeszcze bardzo smaczny.
<laughs>
O, Billy, nie sądzisz, że już wystarczy? Chyba mają tego dość. Tu chodzi o dobrą zabawę. Edna, Dane, uciekajcie! Szybko jedź za nimi, Tom. Billy chyba za bardzo się wczuł i przestraszył swoich przyjaciół. O nie, chyba ta maszyna się zepsuła. Billy, co ty narobiłeś? Ale bałagan!
Mhm.
Tom, musisz coś zrobić. Już dobrze, przyjaciele. Tom się tym zajmuje.
Uh-huh.
Dalej, Tom, uda ci się.
Ha ha. Hey.
Tak, maszyna naprawiona.
Mhm.
I co teraz zrobimy? Jak to wszystko posprzątamy?
Ha ha.
Hey, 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 hey.
Odkurzacz? To świetny pomysł. Posprzątajmy ten bałagan. Już dobrze, Billy. Wszyscy czasem popełniamy błędy. Wiemy, że jest ci przykro.
Baba?
Edna, Dane, czy wybaczycie Billiemu?
Mhm.
Oh.
Eh.
To świetny pomysł. Posprzątajmy wszyscy razem.
<laughs>
To było ostatnie ciastko.
Hey.
One lecą w waszą stronę? Nie. Haha, to wszystko dla nas. Smacznego! Słyszę, że dopiero zacząłeś się uczyć, Tom. Hej, maleńki, co u ciebie? O, nie ma z kim grać. Możesz coś wymyśleć, Tom? Wow, jaki fajny dinozaur!
Jej!
Wyglądasz na bardzo szczęśliwego. Zatem pobawmy się. Wow! W dodatku możesz nim sterować? Ten maluch chce się ścigać z dinozaurem.
Eh. Huh? Ah.
Gotowi? Zaczynamy! Haha, teraz bawicie się w berka? To nie takie łatwe.
Hey. Hi, hey.
To dziwne, przecież był mniejszy.
Oh.
Auć! Jest też silniejszy.
Ah.
Ah.
Chyba wymknął się spod kontroli.
Ah.
Coś się w nim popsuło.
Ah. Eh? Ah. Hi. Ah.
O-o. Chłopaki, lepiej uciekajcie stąd. Dinozaur dalej bawi się w berka. To okropne, on zaraz zniszczy nasz park. Tom, musisz znaleźć rozwiązanie. Cii, bądźcie cicho. On gdzieś tu jest. Co mogło powstrzymać by tego wielkiego dinozaura? Jeszcze większy dinozaur, oczywiście!
Yay! Way! Huh? Hi. Ah. Hmm.
Niech bitwa się rozpocznie!
Huh?
Tak, zablokowaliśmy go! Udało się! Świetna robota, Tom!
Yay! Way!
Już ci nie jest nudno, prawda? Haha, super jest mieć przyjaciół.
Yay! Oh.
Wow, Tom, czy ty latasz?
Gogodora tanimiata.
A, <laughs> haha, fajny trik.
Ha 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 ha! Mapakastara. Ha! Huh? Oh.
Hej, malutki, co tam się dzieje?
Hmm. Hmm.
Rozumiem, ty też chcesz być superbohaterem. Chcesz być Torem? Da się to załatwić, Tom?
Hmm. Hmm. Hey, hey.
Wow, masz nawet jego młot!
Hey.
Szybko, Tom, jedź za nim. On chce wypróbować swój nowy kostium. Hej, mały Spidermanie, teraz mamy dwóch bohaterów.
Oh.
Zobacz, Jerry utknął pod tym wielkim głazem. Jak go uratujemy?
Mabala.
Mały Thor mógłby użyć swojego młota?
Ha ha. Oh. Huh? Yay!
Wow, jestem pod wrażeniem.
Mm.
Nie ma za co, Jerry.
Ho ho.
Jesteś niesamowicie silny.
Ah.
Coś nie tak, Tom?
Mabadada.
Martwisz się, ile mocy ma młot Thora?
Salamalada. Oh.
Lepiej jedź za nim, w razie czego.
Mm-hmm. Tamanara. Oh. Wow. Ha.
Hej, Kari, wszystko w porządku? A, zepsuła ci się maszyna do robienia lodów. Jest problem z brakiem prądu? Okej, Tom, zbadajmy tę sprawę.
Sa bada.
Zobaczcie, kryształ jest rozładowany.
Huh? Mabuto sotono mabala.
Wiesz, co z tym zrobić, mały Torze? Chcesz załadować kryształ używając swoich mocy? Wow, wow, chwila, moment! Uważaj! O nie, ten incydent urwał kabel. Teraz całe miasto nie będzie miało prądu. Straciłeś kontrolę nad swoim młotem? Już dobrze, Tom zaraz coś wymyśli.
Mabatsa.
Co to takiego? Pistolet na klej? Żeby zakleić kabel?
Hehe.
Udało się, naprawiłeś go.
Mabasa, sto.
Teraz musimy go tylko załadować.
Hehe. Kasana mata. Ah.
Mały Thor może użyć swoich mocy? Spokojna głowa, Tom ci pomoże.
Marasana. Mhm.
Udało się, kryształ załadowany. Widzisz, jeżeli potrafisz kontrolować moc, możesz czynić dobre rzeczy. Świetna robota, przyjaciele. Hej, Tom, robisz banieczki?
Mhm.
Hej, dzieciaczku, jak możemy ci pomóc? Chcesz przyłączyć się do Avengersów? Okej, zobaczmy, co Tom wymyśli tym razem.
Yay!
Wow! Jesteś teraz Iron Manem!
Mm.
Dalej, przyjaciele, czas na przygody! Spokojnie, zwolnij trochę. Jesteś taki szybki, Tom nie nadąża.
Oh. Oh.
Wow! Dzięki twojemu wielkiemu magnesowi przyciągasz wszystkie metalowe przedmioty. Zobacz, pewnie Edna potrzebuje twojej pomocy. Ekipa budowlańców chciałaby cię prosić, żebyś przeniósł te metalowe rury w miejsce konstrukcji. Iron Manie, jesteś fenomenalny. Tylko ostrożnie, chyba chcesz podnieść zbyt wiele naraz. O nie, ściągnąłeś małego Rockiego. Nie ruszaj się, Iron Manie. O nie, mały Rocky zaraz wzniesie go w powietrze. To jest bardzo niebezpieczne. Nie mogę na to patrzeć. Mały Rocky boi się teraz wylądować. Tom, musisz coś na to zaradzić. Co? Masz już jakiś pomysł? Telekinetyczny manipulator? Wow! Pospiesz się, Tom. Mamy mało czasu. Mały Rocky, musimy ściągnąć cię na ziemię. Spokojnie. Tom nie zrobi ci krzywdy. Możesz mu zaufać.
Udało się! Nadal chcesz być superbohaterem, mały Iron Manie? Używasz swojej supermocy, żeby pomóc Kari i Walterowi. Haha, kontrola supermocy wymaga praktyki. Hej, Ben! O, nie wyglądasz za dobrze. Coś się stało? Nie za bardzo idzie ci w piłkę nożną, co? Pomożemy mu to?
Hej.
Co to takiego, Tom? Nowiutki silnik, dzięki któremu Ben będzie najlepszy na murawie? I jak się czujesz, Ben? Pora teraz zagrać w piłkę! Wow, Ben jest super szybki! Całkiem imponujące, co nie? Haha, jesteś najlepszy, Ben! Dalej, Ben! Uda ci się! Wow! Jesteś szybszy od Jerry'ego wyścigówki! Gol! Świetnie! Dobra robota, Tom! Drużyna Bena prowadzi! Ale wszyscy w przeciwnej drużynie są już wykończeni. Ty też, Jerry? Tom, chyba ten nowy silnik Bena jest zbyt dobry. O nie! Z silnika Bena wycieka olej.
Oh, no, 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 no. Hey! Oh! Oh.
Uwaga!
Oh no.
Jesteś cały, Ben? Nie możemy teraz grać. Te plamy oleju są niebezpieczne. Tom, zaradzisz coś? Odkurzacz? Świetny pomysł! Haha, świetnie! Udało się! Dziękujemy, Tom! I znów możemy grać! Co jest, Ben? Nie możesz grać z tym wyciekiem oleju? Naprawimy to, Tom?
Hey, hey.
Od razu lepiej, Ben. Zamieniłeś silniki, więc Ben będzie teraz grał tak jak zawsze. A, mamy teraz remis. Niezły ruch, Ben. Gol! Widzisz, Ben? Nie musisz być najlepszy, bo piłka to gra zespołowa.